Witam serdecznie pani dyrektor. Dzisiaj e, odbył się konkurs na dyrektora Szkoły Podstawowej imienia Tysiąclecia Państwa Polskiego. E, przez komisję konkursową nie została pani dopuszczona e, do wzięcia udziału w konkursie. Jakie były powody?
Powodem niedopuszczenia mnie do konkursu była prawdopodobny był brak dokumentu, którego, który stwierdziła komisja w czasie sprawdzenia dokumentacji, którą dostarczyłam do urzędu piętnastego marca.
Ostry wpis na e, mediach społecznościowych o tym, że e, gmina Dzierzgoń zagrała nie fair, że brakuje jakiegoś e, dokumentu z pani strony, że nie dopełniła pani e, jakiejś formalności. Jak pani skomentuje e, ten fakt?
Proszę Państwa, w dniu piętnastego marca po odprawie z panią burmistrz ze swoim kompletem dokumentacji wybrałam się do pani Doroty Gałuchy. Jest to pracownik merytoryczny gminy, który zajmuje się oświatą. Ponieważ miałam komplet dokumentów, chciałam się upewnić, że niczego nie zabraknie i razem z panią Dorotą sprawdzałyśmy punkt po punkcie, odznaczając na liście ogłoszenia gminy, jakie dokumenty powinny być zgłoszone. Pani Dorota potwierdziła, że jest komplet. Przy niej zamknęłam kopertę i zapytałam, jak mam ją zaadresować i jeszcze poradziła mi, żebym dopisała numer telefonu, więc zgodnie ze wszystkimi wytycznymi pracownika złożyłam dokumentację, kopertę zaklejoną złożyłam w tym dniu w sekretariacie Urzędu Miejskiego w, mieście, w, w Dzierzgoniu.
Koperta, jak rozumiem, zamknięta, trafiła do e, biura podawczego, tak?
Oczywiście, takie są przepisy.
E, W takim razie jakiego dokumentu w całości brakowało, który to dokument no, jakby zdecydował o tym, że nie zostanie pani dopuszczona e, tutaj do wzięcia udziału w konkursie?
Według przewodniczącej komisji, pani Aleksandry Kun, brakuje jednego oświadczenia. Tych oświadczeń jest tam kilka, więc przyznam szczerze, że ze stresu dokładnie nie pamiętam którego. Ale oświadczenia, które niejednokrotnie gmina Dzierzgoń dopuszczała, żeby złożyć na miejscu. Od razu zaznaczę, że we wcześniejszych konkursach na dyrektorów w tej gminie, jeżeli brakowało jakiegoś oświadczenia, można było je złożyć na miejscu i prawo dopuszcza taką możliwość, ale nie zostało mi dane złożenie tego oświadczenia, nawet jeżeli tej dokumentacji czegokolwiek brakowało. Zaznaczę też, że w komisji dzisiejszej brała udział również pani Dorota Gałucha i tam na miejscu też powiedziałam wyraźnie, że to właśnie ona sprawdziła tę dokumentację. Jestem przekonana, że złożyłam komplet dokumentów i pozostaje tylko do naszych dyskusji dalszych i rozważań, co stało się z kopertą, jeżeli dzisiaj brakuje oświadczenia, jednego z kilku, które powinny być złożone.
Komisja składa się z dwunastu e, członków. Czy któryś z tych członków tej komisji w dniu dzisiejszym wyraził e, taką wolę bądź chęć, żeby, żeby pani e, doniosła ten dokument, tak jak pani twierdzi, że no wcześniej Urząd Miejski w Dzierzgoniu dopuszczał takie, e, taką sytuację?
Nie zostałam ani zapytana, czy chcę donieść, czy chcę złożyć takie oświadczenie na miejscu.
Z tego co wiem, dotyczy ono postępowań dyscyplinarnych, o czym wszyscy wiedzą i organ prowadzący, pełniący nadzór pedagogiczny Kuratorium Oświaty w Gdańsku również wie, że takich postępowań wobec mnie nie prowadzono. Stąd nie jest to dokument, który wymagałby potwierdzenia przez inne organa. Zwykłe oświadczenie. Oczywiście nie zostałam zapytana, czy chcę je złożyć, czy ustnie, czy na piśmie, bo mogłam je w tym momencie uzupełnić. Zostano, odczytano mi tylko uchwałę, która stwierdzała o braku możliwości uczestnictwa mojego w konkursie. Opuściłam salę, no i jestem tu z Państwem.
Jakie kroki prawne, bo też pani na, w tym na portalu społecznościowym napisała, że nie wyklucza, że pani tego tak nie zostawi, czyli, czyli jak domniemam, e, kroki prawne pani będzie tutaj podejmować w stosunku do gminy.
Oczywiście jestem w kontakcie ze swoją kancelarią prawną. Zaznaczę od razu, że zgodnie z prawem oświatowym odwołam się od tego w ciągu trzech dni, tak jak mówi prawo, od konkursu. Wiadomo, że gmina Dzierzgoń zadbała o to, żeby proceduralnie nie dopuścić mnie do konkursu. Stąd tutaj pewnie będzie pani burmistrz tłumaczyć, że no brak dokumentu, ale ja też posiadam dowody na to, że dokumenty były w komplecie, więc na pewno tego tak nie zostawię. Ehm, może pozostawię to już dalej bez komentarza.
Coś dodajemy?
Możemy tylko dodać, że prawda zawsze jest najważniejsza. Jej ostatnio u nas brakuje, więc na pewno będę się starać dotrzeć do prawdy. Jestem przekonana, że dokumenty były złożone w komplecie.
Jeszcze jedna myśl, która mi się teraz nasunęła. E, czy urzędnik, który przyjmował e, od pani dokument, e, tą kopertę, wydał jakieś e, pokwitowanie, że taki zestaw dokumentów został e, wydany, czy też nie?
Nie, procedura mówi inaczej. Składa się dokumenty, tak jak we wszystkich konkursach, w zamkniętych kopertach, więc pani, której zostawiałam, oczywiście przyjęła dokumenty. Tu potwierdzenia zamkniętej koperty nie potrzebowałam. Za to zadbałam o to, aby pracownicy gminy przejrzeli dokładnie moją teczkę, tak żeby nie brakowało właśnie takich drobnych dokumentów. Mam spore doświadczenie, myślę, że nie pominęłabym żadnego, ale z racji tego, że obawiałam się również i takich kroków, postanowiłam porozmawiać z pracownikiem, który potwierdził, że mam komplet dokumentacji i potwierdził, że mogę już zamknąć kopertę. Po prostu pani Dorota oczywiście jako pracownik merytoryczny przejrzała ze mną całą listę, punktując każde oświadczenie, każdy dokument. Więc jestem pewna, że była w komplecie.